Siemanko, z tej strony Damin i dzisiaj w kolejnym odcinku z FIFA Mobile będzie to taki odcinek bardziej informacyjny, gdyż chciałbym Wam przekazać informację, co będzie się działo w kolejnym tygodniu. Mianowicie pojawią się nowe eventy. Oczywiście będzie to jeden event obecnie, mianowicie EA wypuściło informację, że to będzie event głównie z zawodnikami z Francji. Będzie to event Clair de Lune, taka nazwa tego eventu właśnie pojawiła się na Discordzie czy też właśnie Reddicie. I na końcu odcinka będą zawodnicy z tego eventu do trafienia właśnie lub też do zdobycia za określoną ilość punktów. Tego jeszcze nie wiemy i zaraz jeszcze Wam dalej wszystko opowiem o tym evencie, ale jeszcze przejdziemy do Team of the Week. Mianowicie widzicie, tu są nowe karty właśnie 80+. Właśnie są dobre elity, jest Depa, jest Walker i też jest Werner. No jest kilka fajnych, ciekawych kart. Niestety ja otwierałem paczki za monety, obecnie tylko udało mi się tylko trafić 78 tego zawodnika i też trafiłem 79 Beniteza. Akurat niestety brakło mi, żeby trafić elitę. Więc właśnie EA właśnie wprowadzi kolejne eventy dopiero w kolejnym tygodniu. I właśnie teraz sobie jeszcze zagramy mecz VS Attack i później przejdziemy do mojego składu, ale właśnie EA jeszcze wypuści zawodnika miesiąca, będzie to Kevin De Bruyne z Manchesteru City. Już na FIFA Renders się pojawiły te karty, więc polecam właśnie zajrzeć na tą stronę, ale jak nie będziecie mieli czasu, no to na końcu odcinka na pewno zobaczycie u mnie tutaj. Na razie zagramy sobie mecz. Widzę, że gość miał cały skład Legii właśnie ulepszony. Ciekawa koncepcja. Ok, zobaczymy, czy właśnie damy radę przeciwko Legii. Ok, mamy tutaj piłeczkę, będzie dośrodkowanie, niestety zablokowane, ale jeszcze utrzymaliśmy piłkę. Niestety, oczywiście mój zawodnik popełnia błąd, zamiast normalnie przyjąć piłkę, niestety nie przyjął jej dobrze i tylko rzut rożny. No dobra, mamy jeszcze minutę, musimy to wygrać. No dobra, więc mówię, to taki krótki odcinek. Chciałem właśnie tylko wam powiedzieć, że będzie nowy event, ale musicie jeszcze poczekać, właśnie w kolejnym tygodniu się pojawi. I właśnie EA właśnie szykuje na takie dobre nagrody, zobaczymy <laughs> jak to będzie. Czy bardziej będzie to nastawione na pay to win, czy właśnie free to play. Jak to będzie właśnie skill game, czy będą jakieś ciekawe wprowadzone i właśnie różne inne zakładki.
Ale póki co musimy tylko czekać. Jakieś informacje jak się pojawią, no to wrzucę na fanpage'a jakiś post dotyczący właśnie nowych zmian. Ale obecnie właśnie dokończymy jeszcze ten mecz. Zostało nam 12 sekund. Mamy rzut rożny. Ok. I niestety na razie jeszcze mamy jedną sytuację. Może teraz będzie brameczka. Jest 6-5. No dobra, jeszcze ostatnia akcja. Niestety Jędrzejczyk nam przerwał. No dobra, wygraliśmy ten meczyk, więc na razie myślę, że zakończymy ten odcinek, bo nie mam więcej Wam do przekazania, tylko otworzymy tą jedną paczkę. Właśnie tutaj 36 tysięcy odbieram. I dobra, i myślę, że to będzie na tyle. Zapraszam Was do właśnie subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę i też możecie kliknąć dzwoneczek, żeby Wam się pojawiały powiadomienia o moich najnowszych filmach. No i możecie właśnie też wejść na mój fanpage, wtedy będziecie na bieżąco z nowościami co do eventów czy innych zmian w FIFA Mobile. Ja już kończę, cześć!